Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat trasy Via Carpatia. Przed 2 tygodniami omówiłem dla Was przebieg prac nad trasą Via Carpatia w innych krajach. Dzisiaj powracam do aktualności dotyczących polskich odcinków trasy. W dzisiejszym filmie poinformuję o kolejnym oddanym odcinku na północy Polski oraz o przebiegu prac na odcinku Babica-Jawornik oraz innych odcinkach S19 na Podkarpaciu. Prace mimo zbliżającej się zimy cały czas idą do przodu, choć można się spodziewać, że w najbliższym czasie nieco spowolnią, ponieważ zbliżają się większe opady śniegu na południu Polski. Jak wygląda przebieg prac na kluczowych odcinkach trasy i jaki odcinek został oddany do użytku? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez zostawienia subskrypcji, a chciałbym, żeby kanał bardziej się rozwinął. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu forsal.pl pod tytułem Via Carpatia nabiera kształtów. 2 odcinki gotowe, a na innych trwają intensywne prace. Autorstwa pana Tomasza Lipczyńskiego oraz artykuł na portalu urbanity.pl pod tytułem Podlaski fragment Via Carpatia gotowy. Kolejny odcinek międzynarodowej trasy od Bałtyku do Morza Czarnego oddany do użytku. Autorstwa pani Moniki Kumorek. Trasa Via Carpatia może okazać się kluczową inwestycją dla dalszego rozwoju naszego kraju. Chodzi głównie o Polskę Wschodnią, gdzie dzięki trasie w przyszłości mogą powstawać huby magazynowe, centra logistyczne oraz lokalne biznesy gastronomiczno-noclegowe. Wielu upatruje szansy w połączeniu z innymi wielkimi inwestycjami, takimi jak projekt CPK i rozwój transportu cargo oraz dalszą rozbudową portu w Gdańsku. Duża liczba komentatorów twierdzi, że w przyszłości może dojść do swego rodzaju synergii pomiędzy tymi inwestycjami, czyli do sytuacji, w której jedna inwestycja będzie napędzała drugą i wszystkie projekty razem będą stanowiły większą siłę niż suma każdego z nich pojedynczo. Może to w przyszłości dać ogromne zyski budżetowi państwa z tytułu różnych podatków i ceł, które Polska będzie mogła nakładać na towary spoza Unii Europejskiej, jako kraj, do którego pierwsze one dotarły. Wizja jest niezwykle ciekawa i optymistyczna, ale żeby do tego mogło dojść, potrzebne jest zrealizowanie m.in. dziś omawianej trasy. A zatem przejdźmy do przebiegu prac nad trasą Via Carpatia. Omówimy teraz ostatnio otwarty odcinek trasy Via Carpatia na północy Polski, a jest to odcinek Bielsk Podlaski Zachód Boćki, jak informuje portal urbanity.pl.
Kierowcy mogą już korzystać z nowego 12-kilometrowego odcinka drogi ekspresowej S19 na Podlasiu. Nowy fragment połączył węzły Bielsk Podlaski Zachód i Boćki, stając się częścią międzynarodowego korytarza Via Carpatia, który prowadzi od Bałtyku aż po Morze Egejskie i Czarne. Jak dalej informuje portal urbanity.pl, nowy 12-kilometrowy odcinek drogi ekspresowej S19 w województwie podlaskim jest już przejezdny. Firma Strabag ukończyła budowę trasy łączącej węzeł Bielsk Podlaski Zachód z węzłem Boćki. Nowo oddana do ruchu droga to dwujezdniowy odcinek klasy S z dwoma pasami ruchu w każdym kierunku i miejscem na ewentualne poszerzenie o trzeci. Trasa została w pełni dostosowana do ruchu ciężarowego o nośności do 11,5 tony na oś. Jak czytamy na portalu urbanity.pl, w ramach inwestycji powstały liczne obiekty inżynieryjne, w tym węzeł Boćki oraz 20 mostów i wiaduktów. Zadbano również o bezpieczeństwo zwierząt, wzdłuż trasy wybudowano przepusty dla dużych i małych gatunków oraz ogrodzenie ograniczające ryzyko wtargnięcia na jezdnię. Całość uzupełniają zbiorniki retencyjne, system odprowadzania wód deszczowych, a także infrastruktura dla pieszych i rowerzystów, chodniki, drogi dojazdowe i ścieżki rowerowe. Firma Strabag zrealizowała przedsięwzięcie w systemie Projektuj i Buduj, odpowiadając zarówno za przygotowanie dokumentacji, uzyskanie decyzji środowiskowych, jak i wszystkie prace konstrukcyjne. Równocześnie Strabag prowadzi pracę na sąsiednim 16-kilometrowym odcinku między węzłami Boćki a Malewice. Ten fragment planowany jest do oddania w przyszłym roku, co przybliży realizację pełnej podlaskiej części Via Carpatia. Przejdźmy teraz do przebiegu prac na południu Polski, a konkretnie na Podkarpaciu, skąd płynie wiele informacji na temat realizacji trasy Via Carpatia. Jak czytamy na portalu forsal.pl, w innych regionach kraju prace przy budowie szlaku Via Carpatia też idą pełną parą. Na Podkarpaciu ruszyły prace w terenie jednocześnie na dwóch odcinkach: Domaradz-Krosno oraz Dukla-Barwinek. Na pierwszym etapie prac wykonawca wbija pale, które będą fundamentem pod duże obiekty inżynieryjne. Jak dalej informuje portal forsal.pl, na odcinku S19 Domaradz-Krosno pierwsze pale wykonywane są na estakadzie zlokalizowanej na granicy w miejscowości Jabłonica Polska i Haczów. Jak podaje Rzeszowski Oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, posadowienie tego obiektu będzie pośrednie, na żelbetowych palach prefabrykowanych o wymiarach 40 na 40 cm oraz na mikropalach o średnicy 25 cm.
W sumie wykonawca wbije 219 pali prefabrykowanych i 91 mikropali. Na całym odcinku prace palowe będą wykonywane na 21 z 29 obiektów. Jak dalej podaje portal forsal.pl. Na odcinku S19 Dukla-Barwinek pierwsze pale wykonywane są na wiadukcie zlokalizowanym w miejscowości Cergowa. Obiekt ten będzie miał 28,5 metra długości i 26,4 metra szerokości. Do wykonania tego wiaduktu konieczne będzie wykonanie 40 pali o średnicy 1 metra i długości 10 metrów. Na całym odcinku prace palowe będą prowadzone na 37 z 42 obiektów. Ogólnie warto dodać, że odcinek do Marac-Krosno będzie liczyć około 12,5 km długości. Natomiast odcinek Dukla-Barwinek, czyli do granicy ze Słowacją, ma liczyć ponad 18 km długości. A jak wyglądają postępy prac na odcinku Babica-Jawornik? Jak informuje portal rp.pl, stan zaawansowania na całym odcinku Babica-Jawornik przekroczył już 58%, przy czym obiekty inżynieryjne są zaawansowane w niemal 60%. Ogólnie w ramach tego odcinka powstanie ponad 11-kilometrowy odcinek drogi ekspresowej pomiędzy Babicą a Jawornikiem z dwoma pasami ruchu w obu kierunkach oraz pasem awaryjnym. Drogowcy zbudują również węzeł Żarnowa-Strzyżów. Projekt obejmuje budowę imponujących obiektów inżynieryjnych, 8 estakad, 5 wiaduktów i 4 przejść dla zwierząt. Na odcinku między Babicą a Jawornikiem budowana jest też najwyższa estakada w Polsce. Konstrukcja będzie wznosić się na wysokość 80 metrów. A dlaczego estakada będzie tak wysoka? Jak informuje portal interia.pl, aby umożliwić sprawny przejazd przez liczne wzgórza i wzniesienia, drogowcy zdecydowali się na budowę kilku dużych estakad. Wśród nich znajdzie się prawdziwy rekordzista, czyli estakada S26, która osiągnie imponującą wysokość 80 metrów, stając się tym samym najwyższym takim obiektem w naszym kraju. Estakada o oznaczeniu S26 będzie zlokalizowana między miejscowościami Żarnowa i Godowa i będzie to ośmioprzęsłowa konstrukcja o długości 1082 metrów i szerokości 29 metrów. Prace nad trasą Via Carpatia cały czas posuwają się do przodu, o czym świadczy niedawno otwarty odcinek na północy Polski. Prace przebiegają również bardzo dobrze na odcinkach podkarpackich, które można powiedzieć, że są najbardziej skomplikowanymi w realizacji. Będę dalej relacjonował dla Was pracę nad trasą Via Carpatia i w niedługim czasie przygotuję aktualizację prac nad odcinkiem Rzeszów Południe Babice.
Jestem ciekawy, co Wy uważacie na temat prac nad trasą Via Carpatia. Czekacie na otwarcie kolejnych odcinków? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do udostępnienia materiałów w mediach społecznościowych. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.